Nacjonalizm polski nie tuczył się nigdy cudzą krwią i łzami, nie smagał dzieci w szkołach, nie stawiał pomników katom.
Jeśli jeszcze nie słuchaliście homilii księdza Antoniego Moskala z czternastego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, wygłoszonej podczas odsłonięcia pomnika Rzezi Wołyńskiej, to proszę, nadróbcie to natychmiast. Ten odważny kapłan powiedział głośno, jak jest, choć wiedział, że grożą mu za to poważne konsekwencje. Od tych, którzy powinni go chronić tak naprawdę. I co się stało? Dokładnie to, czego można było się spodziewać. Kazanie księdza Moskala tak poruszyło ludzi, że nie spodobało się kurii sandomierskiej. Zabroniła mu odprawiać mszy w trakcie kolejnej rocznicy rzezi wołyńskiej. Pytam otwarcie, komu chcą się przypodobać biskupi Sandomierza? Zabraniając temu księdzu, temu patriocie Antoniemu, głosić katolickie i patriotyczne kazanie o tak bolesnej historii.